Siemano widzowie, jeżeli spodobał wam się ten materiał, zostawcie subika oraz łapkę w górę, pomoże mi to w dalszym rozwoju. Z góry dzięki, miłego oglądania, siemanko. Leży kierka od szefitka oporu.
Tak.
Leży dwóch od szefitka oporu.
O kurwa.
Pierdolę, oddaj tego suba.
Zagadał.
Leży.
Czemu nie czerwonymi?
Leży kierka. Leży czwarty. Ładuję w pizdę.
Dawaj, dawaj, ładuj.
Trzech y, Humvee kiera.
Gdzie? Gdzie?
Dwóch.
Dawaj.
Drugi. Kolejny. Lafirinda kolejna.
Ruchajcie tego Wika, no.
Bronko, leży kierka Bronko. Leży kierka. Chodźcie.
Mida będą wysiadać.
Leży druga kierka. Leży kurwa trzeci chyba. Leży kurwa czwarty. Leży piąty. Le, dobra, dobra, leży kiera. Kurka D S F. O, leży kolejny z radia. Czwarty z radia, czwarty z radia. Matser to na wyjebaniu. Piąty z radia, piąty kurwa z radia.
Chodź tu, chodź tu.
O kurwa, no strefie dużo.
O kurwa, ale pizda, leży, leży, leży w pierwszym. Pomagam. Leży drugi w pierwszym.
W tym kurwa hangarze.
Trzeci leży. Leży kurwa, dziwka. Leży kolejna dziwka, czwarta.
Jeden.
Jeden. Drugi. O, wyspa. Leży kierka, leży kierka. Dwóch leży.
Jest dwóch z mida?
No.
Typ na plecach na kamieniu.
Dawajcie. Trzeci leży. Piąty leży.
Ja już płaczę na naszym domu, bo dostałem pizdę, kurwa. Stoję na konekcie?
Mhm.
Dostaję w pierwszej, kurwa, jak się chłop odwrócił. No, no to ładnie, no to już masz, już kurwa na poczekanie masz.
Ej, mordeczko, bo tu ziomek poszedł się rozjebać na mnie ogólnie.
No i ładnie, no i ładnie, kurwa.